Cześć, witajcie, z tej strony Przemek, samochodowy vlog. Mam przed sobą około półtorej godziny drogi, także postanowiłem odpalić nagrywanie, e, odpalić kamerę w moim telefonie, no i powiedzieć kilka słów, stworzyć takiego mini vloga podróżniczego. A to, o czym chciałbym dzisiaj mówić, to jest temat platform otwartych i zamkniętych w kontekście programowania i trochę tego, jakimi my sami, czyli programiści, jesteśmy hipokrytami w pewnych kwestiach. Także jedziemy. Dobra, słuchajcie, dzisiejsza forma jest taka trochę nietypowa. Po pierwsze w ogóle przepraszam za audio, bo nie jestem pewien, jak to do końca będzie słychać, ale mam nadzieję, że coś się uda wymyślić. Po drugie jestem w pionie, także widzicie, że tło jest troszkę przykombinowane. No i po trzecie, e, nie ma może takich ciekawych widoków, jakie chciałbym wam sprezentować, a to dlatego, że no bezpiecznie jest chyba e, nie rejestrować tego wszystkiego, ktoś się przyczepi e, i zażąda usunięcia nagrania z tak niesamowicie popularnego kanału, także nie chce mi się tutaj bawić w takie rzeczy. Oczywiście żartuję. No ale dobra, więc wiecie, że warunki są trochę partyzanckie, ale mam nadzieję, że zainteresuje was temat. Tak jak powiedziałem, dzisiaj chciałbym podebatować, porozkminiać troszkę temat platform otwartych i zamkniętych w kontekście programowania. A jest to coś, co od dłuższego czasu chodziło mi po głowie. Szczególnie mocno zaczęło mi chodzić po głowie niedawno, kiedy zainteresowałem się bardziej ekosystemem Apple'a i tym, jak właśnie tam wygląda teraz tworzenie aplikacji wszelkiego typu, czy też aplikacji na iOS-a, na iPadOS-a, na macOS-a, na Watcha, czyli na te wszystkie apple'owskie zabawki, bo jest to całkiem, całkiem ciekawa sprawa, szczególnie w porównaniu do, do, do innych platform, takich jak chociażby Windows. No i oczywiście tutaj jest, tutaj jest ta, ta, ta granica pomiędzy czymś otwartym a czymś zamkniętym. Wydaje mi się, że większość z nas traktuje na przykład Windowsa jako platformę otwartą. Możesz tam pociągnąć dowolnego egzeka z internetu, możesz go zainstalować u siebie. E, możesz, nie wiem, pobawić się z jakimiś binarkami. Jest to dużo bardziej otwarte, natomiast cała platforma Apple'owska, cały ekosystem Apple'owski, no jest kojarzony z platformą zamkniętą, prawda? To, o ile kojarzę, macOS ma dziesięć procent teraz adopcji spośród wszystkich systemów, albo macOS, albo iOS, nie wiem, któryś, w którymś segmencie Apple ma dziesięć procent rynku. No i oczywiście Apple jest tą, tą firmą, która jest kojarzona z, Z byciem zamkniętą w pewnym sensie, tak? Jeśli mieliśmy kiedyś macOSa, no to tam to jeszcze wyglądało troszkę lepiej. No ale od czasu tego, jak wszedł iOS i AppStore i e, Apple zdecydował, że na, na przykład na telefonach nie będzie możliwości pociągnięcia dowolnej aplikacji i zainstalowania, no to e, Apple uzyskał taką renomę tych troszkę gorszych, tych właśnie zamkniętych. Mówimy o tym Walled Garden, czyli tym ogrodzonym, e, ogrodzonym ogródku. Tak dobrze jak jesteś, tak długo jak jesteś w środku, no to jest dobrze, ale jak tylko spróbujesz wyjść, no to się okaże, że, że, że to nie jest takie fajne. No i wydaje się, że w tym, w tym, w tym kontekście pierwszym, o którym mówię, bo tak naprawdę mam dwa przykłady, do drugiego przejdę zaraz. Linia podziału pomiędzy tymi dobrymi a złymi jest dość jasna, prawda? No bo wiadomo, no Windows, możesz wszystko, możesz sobie grać, możesz sobie instalować aplikacje, tak, Windows ma już teraz Store'a, chociaż nie wiem, jak ten store działa, do tego też zaraz przejdę. No a Apple, no to są ci źli, prawda? No to są ci, gdzie, gdzie, gdzie ekosystem jest zamknięty, gdzie mm, nie możesz zainstalować wszystkiego, co ci przychodzi do głowy, gdzie jest dużo bardziej restrykcyjny proces weryfikowania tych aplikacji, zarówno jeśli chodzi o store, jak i, jak i różne inne miejsca dystrybucji. Ale to jest tylko jedna strona medalu. I właśnie dzisiaj chciałem zwrócić waszą uwagę na ten fakt, że to jest tylko jedna strona medalu, a często nie zauważamy tej drugiej. O co mi chodzi? Kiedyś e, pracowałem jako dot net developer. Właściwie tego doświadczenia w dotnecie mam całkiem sporo, bo pierwsze trzy lata mojej, mojej przygody z programowaniem to był właśnie dot net i wszystko wokół dotneta, czyli zarówno mm, aplikacje webowe w oparciu o A S P kropka neta, ale też oczywiście przez to, że, że Windows i że Microsoft i że dot net, no to też, e, no to też W P F, aplikacje desktopowe. No i e, udało mi się też dotknąć Windows Phone'a, kiedy jeszcze coś takiego jak Windows Phone istniało. No więc mam tutaj trochę doświadczenia w tym temacie, e, dotykałem każdego z tych obszarów. No i jak to wygląda z perspektywy programisty? Właśnie jak wygląda ta druga strona medalu, ta strona medalu e, tych, w kontekście tych pra-, platform otwartych, o której tak naprawdę się nie mówi. Z tego, co ja pamiętam, to rok do roku Microsoft wychodził z wielkimi planami ujednolicenia całego ekosystemu. E, rok do roku e, pojawiały się jakieś propozycje tego, jak to rozwiązać. Taka najgłośniejsza ostatnimi czasy propozycja to było chyba e, U W P, czyli Universal Windows Platform. E, miała to być taka platforma niejako, powiedzmy, unifikująca wszystkie podejścia do tworzenia aplikacji. Tam jeszcze w grę wchodził Xbox, e, właśnie tam miał być też jeszcze Windows Phone, dopóki istniał, oczywiście Windows, aplikacje desktopowe. Wszystko mieliśmy tworzyć z wykorzystaniem tych samych narzędzi. No tylko, że prawda jest taka, że ja przez te trzy lata, czy tam cztery, jak dotykałem tego Windowsa, to nie zobaczyłem, nie zobaczyłem tego w praktyce. Było tam bardzo dużo teorii, było tam bardzo dużo jakby podejść do tego tematu, ale nie, nie widziałem tego w praktyce. Nie widziałem takiego przykładu, który, który udowadniałby to, że Microsoftowi faktycznie udało się ujednolicić cały experience, cały developer experience w taki sposób, że jeśli programista chciałby wejść do tego ekosystemu, to z łatwością stworzyłby aplikację na przykład, nie wiem, pogody i ta pogoda byłaby dostępna zarówno na Xboxie, na telefonie i na desktopie, na Windowsie. No i to jest właśnie ta druga strona medalu, czyli mm, druga strona medalu platform otwartych, platform, gdzie programiści mają bardzo dużo wolności, gdzie też twórcy tych platform mają bardzo dużo wolności, zarówno jeśli chodzi o architekturę, jak i narzędzia, urządzenia. A mianowicie ten niesamowity, niesamowicie problematyczny brak spójności pomiędzy tymi składowymi e, całego tego ekosystemu, czy też całej tej platformy. Niby z jednej strony mamy tego Windowsa, który jest e, tymi dobrymi w porównaniu do Apple'a, no bo to jest platforma otwarta, możesz zainstalować co chcesz, e, możesz używać ogromnej masy urządzeń, prawda, no bo nie ma czegoś takiego, że mamy tylko Surface'y, które, które są w stanie odpalać Windowsa, ale mamy setki tysięcy urządzeń, na których śmiga ten Windows. Ale konsekwencja jest taka, że dla programisty no praktycznie nie ma szans stworzyć jednego rozwiązania, które będzie łatwo portowalne pomiędzy, pomiędzy rozwiązaniami, pomiędzy, pomiędzy urządzeniami w danym ekosystemie. Z tego, co kojarzę, Universal Windows Platform jest już w pewnym sensie obsolete, jest już rozwiązaniem, które e, ma jakiegoś następcę. Znowu jest propozycja w jakiś sposób ujednolicenia tego, co się dzieje na Windowsie, tego, co się dzieje wokół, wokół wszystkich zabawek Microsoftu. Nie pamiętam teraz do końca nazwy, ale tak jak mówię, z tego, co czytałem artykuły z ostatniej konferencji Build, to jest jakieś kolejne podejście, które ma służyć do tego, żeby, powiedzmy, zunifikować te wszystkie rozwiązania. Ciekawe, tak jak mówię, przez te trzy lata, jak, jak pracowałem wokół dotneta, mniej więcej co roku takie rozwiązanie się pojawiało. No i wygląda na to, że w dwa tysiące dwudziestym Microsoft znowu proponuje coś, coś nowego. Tymczasem jak to wygląda, jak to wygląda po drugiej stronie u tych rzekomo złych i, i niedobrych, u tych zamkniętych, czyli, czyli w Apple'u oczywiście. Historia wygląda tak, że e, kiedy pojawił się system operacyjny na Maca, tak to na razie, na razie mm, nazwę, no to to przypominało coś, coś, co znamy z Windowsa. To znaczy mieliśmy system desktopowy O S X, on potem się nazywał macOS, gdzie w teorii właśnie była ta dowolność i otwartość.
E, następnie pojawiły się iOS i pojawił się i, iPadOS całkiem niedawno. No i od, na przestrzeni tych dwóch systemów operacyjnych, iOS i iPadOS, Apple zrezygnował z tego modelu otwartego. Apple wprowadził App Store'a i powiedział, że tylko aplikacje, które przejdą naszą, e, naszą weryfikację, nasz proces weryfikowania tych wszystkich rozwiązań, będą tymi, z których będziecie korzystać. No i oczywiście mm, w całym tym naszym programistycznym community mm, było z tego powodu w pewnych, w pewnych gdzieś tam rejonach oburzenie, no bo jak to? Android pozwala zainstalować wszystko zewsząd, więc fajnie by było, jeśli po prostu tutaj kiedyś ten AppStore nie byłby jedynym po prostu miejscem, z którego ja mogę sobie pociągnąć Spotify'a, Airbnb czy inną aplikację. No ale Apple się tego trzymał i z jakiegoś powodu przeszedł z tego modelu macOS-owego, czyli wszystko zewsząd, na model App Store'owy i na model zunifikowanej architektury. No jak to wygląda teraz? Jak to wygląda właśnie w Apple? Apple teraz, nie wiem czy kojarzycie, e, ogłosił w zeszłym tygodniu, że będzie się migrował na swoich rozwiązaniach desktopowych z procesorów Intela na swoje własne procesory w architekturze A R M, co będzie praktycznie takim przedostatnim krokiem do pełnej unifikacji platformy, bo iPady śmigają już na Apple'owskich procesorach, iPhony śmigają na Apple'owskich procesorach, Watche śmigają na Apple'owskich procesorach, także wszystkie te aplikacje, które tworzymy na, na iOS-a, e, są, są kompatybilne pomiędzy sobą. No ale Mac był zawsze tym, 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 tym dzieckiem, gdzie, gdzie portowanie nie było bardzo łatwe, bardzo łatwe. E, pojawił się Catalyst, czyli pewnego rodzaju rozwiązanie, które miało umożliwiać e, portowanie tych aplikacji. Było to w zeszłym roku. No a w tym roku Apple ogłasza, że nie będzie już potrzebne żadne dodatkowe rozwiązanie, bo za rok czy dwa pojawią się Maci, które będą oparte o dokładnie tą samą architekturę, co e, iPady i iPhony, a to spowoduje, że aplikacje, które teraz piszemy na iOS-a, będą możliwe do uruchamiania natywnie na tej rzekomo złej platformie desktopowej, czyli na macOSie wersji jedenaście Big Sur. No i, i, i zobaczcie teraz, to jest, to jest, to jest bardzo ciekawa sprawa, no nie? No bo mm, chcę, chcę wam unaocznić to, że ta otwartość, której tak bardzo często się domagamy jako programiści, to jest bardzo złożony temat i są pewne kwestie tej otwartości, takie jak zupełny brak regulacji, zupełny brak kontroli, które powodują, że Microsoft rok do roku podchodzi do tematu unifikacji, bo unifikacja koniec końców byłaby dobra. I chciałbym napisać jedną aplikację, która będzie e, uruchamiana na wszystkich urządzeniach.
Tymczasem Apple, który ma oczywiście dużo łatwiej, w tym sensie, że, że kontroluje swoje urządzenia, poszedł inną strategią i w przeciągu roku, dwóch czy trzech będzie w tym miejscu, w którym Microsoft chciał być lat piętnaście. Apple to jest firma o wartości praktycznie takiej samej jak Microsoft, oni się tam teraz wymieniają, także mamy dwie zupełnie, dwie zupełnie inne strategie, zupełnie inną gamę produktów i też jakby model funkcjonowania, ale podobne wyceny i tak różny developer experience. To, co będzie się działo teraz na, na, w ekosystemie Apple'a w, na przestrzeni roku, dwóch, trzech, no to ja myślę, że będzie po prostu dwie, trzy, cztery półki wyżej niż to, co dzieje się w świecie Microsoftu. Kolejny krok z tego, co widać, z tego, co, o czym już czytamy na różnych portalach branżowych, co też właściwie można wywnioskować po tym, jak nowy macOS wygląda, no to będzie jeszcze pełna unifikacja systemów operacyjnych. Na Spider's Webie przeczytałem o czymś takim jak Apple O S i faktycznie wydaje się, że ten Apple O S jest gdzieś tam na roadmapie właśnie w Apple'u. Jeden system operacyjny niezależny od urządzenia, wspierany przez zarówno telefony, zegarki, tablety, desktopy, laptopy, na którym budujesz jedną aplikację i ta aplikacja po prostu śmiga niezależnie od tego, gdzie akurat chcą, chcesz, chcesz ją odpalić. Także Apple, ta zła platforma, ta platforma zamknięta, ta platforma, która właśnie e, oczywiście ma takie ceny, jakie ma, e, będzie tą, która prawdopodobnie wyprzedzi Microsoft w temacie unifikacji swojego ekosystemu od strony tej właśnie programistycznej, inżynierskiej. I wydaje mi się, że warto tutaj co najmniej rozważyć przy, przy, przy kolejnym podejściu do tego tematu platform otwartych i zamkniętych ten właśnie aspekt, czyli to, jak z perspektywy programisty będzie się teraz pisać rozwiązania w ekosystemie Apple'a, a jak cały czas pisze się rozwiązania w ekosystemie Microsoftu. To jest pierwszy przykład, przykład y, głównie dotyczący systemów operacyjnych i też, też dużych firm. Y, drugi przykład, o którym chciałbym powiedzieć, który również w pewnym sensie pokazuje, że, że to nasze spojrzenie, spojrzenie programistów na temat otwartości i zamknię-, zamk-, zamkniętych platform jest w pewnym sensie hipokryzją w niektórych obszarach. Jest to, co się dzieje. Nie, je-, jakby ten drugi przykład, o którym chcę powiedzieć, to jest przykład związany z przeglądarkami i z webem. Znowu tutaj jakieś e, małe korki na drodze, ale okej, wyprzedzamy rowery. Dobra. No więc tak, drugi przykład to jest to, co stało się z przeglądarką e, Microsoft Edge. Jak wiecie, web, cały świat internetu, jak wiecie lub nie wiecie, to wam zaraz powiem. Cały świat internetu to jest y, świat, w którym mamy mnóstwo osobowości, ale na pewno wśród tych osobowości są, są osoby, które Wyobrażają sobie taką wizję otwartego, otwartej sieci, takiego internetu gdzieś tam z, z początków istnienia tej właśnie technologii, gdzie jedynym ograniczeniem jest adres zasobu i poza tym adresem wszystko jest dowolne, tak? Dopóki znamy adres zasobu, to możemy się wszystkim wymieniać, wszystko jest otwarte. Dopóki przeglądarki wspierają na przykład jakieś tam protokoły H T T P, no to jest to takie fajne, uniwersalne i, i, i dobre, więc, więc tutaj znowu mamy takie porównanie, że systemy operacyjne to jest ta zła platforma, to jest zamknięte wszystko, to jest niekompatybilne. Natomiast w, w webie, w internecie tak długo jak się tylko wymieniamy linkami, no to wszystko będzie działać. No i yy, o czym chciałbym tutaj powiedzieć? Jak pewnie wiecie, jakiś czas temu Microsoft zdecydował się na porzucenie swojego własnego silnika do przeglądarek, yy, silnika Edge'owego, na rzecz przeglądarki, na rzecz silnika, właściwie engine'u Chromium, na którym opiera się przeglądarka Google Chrome. De facto, de facto Edge staje się teraz Chromem z nieco innym U I-em. To, co się dzieje pod spodem, to jest zupełna unifikacja. Z jednej strony pozbycie się całej masy problemów związanych z tym, że Microsoft utrzymuje swój silnik i e, swój, powiedzmy, swoje alterna-, alternatywne rozwiązanie do tego, co jest de facto standardem, czyli do przeglądarki Google'a. No ale oczywiście z drugiej strony mamy te wszystkie głosy, że kończy się jakaś tam era, Microsoft się poddaje e, i wszyscy zmierzamy w stronę właśnie tej złej platformy Google Chrome i teraz e, właśnie teraz nastąpi koniec internetu, bo, bo, bo wszystko jest zamknięte, i, a nie tak miał internet działać, prawda? No i znowu, słuchajcie, jak, jak ja tego słucham i porównuję to wszystko do, do pracy na przykład frontend deweloperów, którzy mówią, że kurczę, no, no jest masakra, no nie? Muszę pisać, przynajmniej jakiś czas temu tak było, albo narzędzia po prostu już teraz to rozwiązują. Muszę pisać C S S-y na przeglądarkę A, potem na przeglądarkę B, no i sprawdzić, czy na Internet Explorerze się nie wywala. Muszę pisać J S-a w wersji nowej na Chroma, ale muszę też dostarczyć polyfile, żeby Internet Explorer zadziałał, więc to jest masakra. Ale ci sami frontend deweloperzy mówią, że zupełna unifikacja przeglądarek, no to jest dramat, monopol, monopol nigdy nie prowadzi do niczego dobrego, no i, i Google Chrome będzie decydował o tym, jak będzie wyglądał internet. No i jakie jest moje zdanie na ten temat? Najpierw powiem o tych oczywistościach. Oczywisto, oczywistością jest to, że monopol nie będzie idealny i oczywiste jest to, że jest tutaj w pewnym sensie jakieś pole do nadużyć dla Google'a, no bo wiadomo, kontrolujesz silnik przeglądarki, masz dziewięćdziesiąt procent rynku, e, twój, jeden z twoich największych rywali m, praktycznie dogorywa, bo Firefox ma coraz niższe właśnie, coraz niższą adopcję na rynku. Kolejny z twoich rywali decyduje się na przejście na silnik, który wymyślono gdzieś tam dla twojego produktu. No więc yy, podbicie świata jest już bliskie i w zasadzie od pewnego momentu, jak przyjdzie taki dzień, to możemy zacząć stosować jakieś szare praktyki, które nie spodobają się e, części świata programistycznego, no ale trudno, macie problem, dziewięćdziesiąt procent ludzi i tak z nas korzysta. Oczywiście jest to ogromne pole do nadużyć i oczywiście nie chciałbym, żeby tak się stało, ale to jest tylko jedna część tej historii, bo druga część tej historii jest taka, że jak teraz ja jako deweloper siadam do tej złej, zamkniętej, zunifikowanej platformy webowej, to ja się nie zastanawiam, jak to będzie działać na Edge'u, ja się nie zastanawiam, jak to będzie działać na Firefoxie, jak to będzie działać na Chromie, tylko tak długo, jak to działa na silniku Chromium, to lecę na produkcję, że tak powiem. I bardzo mnie dziwi, e, słuchając tego, jak jakby łącząc te dwa, te, te dwie opinie na temat, na temat frontendu, czyli z jednej strony to, jak tutaj, jak wciąż to jest jeszcze w niektórych obszarach niekompatybilne, to znaczy wszystkie te silniki i tak dalej, kontra całe te narzekania o monopolu, jak to w ogóle gra ze sobą. Jakby no, chciałbym powiedzieć, że, że panowie i panie, no zdecydujmy się, no nie? Zdecydujmy się, czy, czy chcemy pisać jeden kodzik, który będzie odpalany na każdej przeglądarce, chcemy się pozbyć tematu prefiksowania reguł C S S-owych, chcemy się pozbyć tematu polifilowania, chcemy mieć przeglądarkę, która jest szybko aktualizowana, czy chcemy mieć platformę otwartą, w której nie ma spójności, w której e, musimy pisać aplikację w trzech wersjach, albo przynajmniej znać się na narzędziach, które nam przetłumaczą tę aplikację na, na, na trzy wersje. No jakby rozumiecie, co mam na myśli, no nie? Warto się zdecydować. I ja osobiście, kiedy usłyszałem o tym, że Edge przerzuca się na Chromium, no to raczej się ucieszyłem niż, niż się zasmuciłem. Oczywiście nie jestem jakimś mega tutaj, wiecie, ewangelistą yy, otwartej sieci, nie jestem w żadnych tam fundacjach, w żadnych tam community, które, które tak właśnie ideowo podchodzą do tego tematu. Jestem takim zwykłym szarym deweloperem, no ale wydaje mi się, że troszkę czasu mi to jednak oszczędzi, no nie? Troszkę czasu mi to oszczędzi, bo napiszę to rozwiązanie raz i to w teorii powinno zadziałać na coraz większej puli, na coraz większej puli urządzeń. No więc znowu ten sam, ten sam temat, temat tego, czy otwarta platforma to jest w stu procentach dobro i temat tego, czy zamknięta platforma to jest w stu procentach zło. No ja myślę, że bardzo często my jako programiści jesteśmy w pewnym sensie hipokrytami i podważamy, podważamy argumenty wspierające to, co sprawiłoby, że pracuje nam się lepiej. To znaczy, To, że silnik przeglądarki zaczyna być unifikowany, przy jednoczesnym narzekaniu, że jest tak niespójnie na tym frontendzie, nam się nie podoba, no nie? Więc albo jedno, albo drugie, tak jak powiedziałem. Narzekamy na to, że nie ma na e, platformach około Microsoftowych, na Windowsie unifikacji, no ale Apple'a nazywamy tymi złymi, którzy właśnie mają App Store'a, gdzie nie da się zainstalować aplikacji, nie da się takiego właśnie egzeka pobrać e, i że to się zmienia, no nie? Więc tak jak mówię, albo jedno, albo drugie. Mm. No i właściwie to jest to, na co chciałem zwrócić waszą uwagę. To jest to, na co chciałem zwrócić waszą uwagę, bo myślę, że ten temat jest bardzo ciekawy, bardzo często jest y, traktowany tak powiedzmy jednowymiarowo, to znaczy albo otwarte platformy są zupełnie dobre, albo zamknięte platformy są zupełnie złe, więc nie ma nic pomiędzy i nie ma bardzo często, z tego co ja widzę w różnych dyskusjach, nie ma takiego, nie ma takiego spojrzenia, że okej, otwarte platformy są dobrze, dobre, ale minusem jest to, że X Y Z. Okej, zamknięte platformy są złe, ale ich plusem jest to, że X Y Z. Nie, bardzo często myślimy, e, sorry, że puściłem ręce z kierownicy, nie widzieliście tego. Bardzo często myślimy jednowymiarowo, no nie? Jak coś jest otwarte, to jest dobre, jak coś jest zamknięte, to jest złe. No i tyle. Tym właściwie chciałem się podzielić, takimi dwoma spostrzeżeniami. Jestem bardzo ciekaw, jakie jest wasze spojrzenie na temat właśnie otwartości i zamkniętości, pewnego rodzaju ograniczeń w, w danych ekosystemach. Dajcie znać, czy zmagaliście się z jakimiś problemami właśnie na przykład gdzieś tam wokół Universal Windows Platform. Dajcie znać, jeśli, jeśli piszecie jakieś rozwiązania w tej technologii. Albo dajcie znać, co myślicie o tej właśnie unifikacji na przykład silników przeglądarek, albo tego, co robi Apple, zmierzając w kierunku Apple O S. Czy tego rodzaju unifikacje wam się podobają, czy się wam nie podobają, czy widzicie w tym więcej zagrożeń, czy też szans dla programistów. Ja nazywam się Przemek, to byli Przeprogramowani i vlog z trasy. I w zasadzie to tyle. Dojeżdżam do przejazdu, rogatki zamknięte, także czas na korek. No i do następnego. Pozdro.